Zobaczymy, czy jakieś nowe rośliny dojechały do Eklerka. A więc witam ponownie. Co tu mamy? Prymulka Royal Plant. Prawie 2 złote. Tylko tutaj widzę narcyzy. Jakby tak podlać trochę by się przydało. Narcyzy 3,99. 12,99. Gloksynia. No tutaj takie widać, takie standardowe roślinki. Oczywiście dla kobietek. Skrzydłokwiat 12,99. Ładne, ładne. Przypominam, grupa Stalewiak, zapraszam, tam zdjęcia wrzucamy ciekawych roślin, palm, bananowców i tak dalej. Ogólnie ja się zajmuję uprawą roślin egzotycznych, ale przy okazji, że jest zima, tak nie ma co kręcić do końca, to pokazuję Wam ofertkę w hipermarketach. Storczyk dwupędowy 26,99. Proszę bardzo. Kobietki pytały, Stalewiak, czemu nie kręcisz? No to kręcę. O, kolorowe różne. Kalanchoe, tak? Kalanchoe. Kurczę, a co to jest? Filodendron. Ciekawe dosyć. Guzmania. A co tutaj? Palma chamedora, czy jak to się nazywa? Kurczę. Palma areca. Taka malutka. Za 6,99. No proszę bardzo. Iryski po 5,29. Tutaj trochę mniejsza, inna cena. Znowu areca. Areca 28 zł. Elegancko. Zawsze coś się do nasion przejdziemy. A tu mamy amarylis mix kolorów po 10,99. Zobaczcie, dwa kwiatki idą. Szullenberga? Szullenberga. Grudnik, grudniczek. 4,99. Pnącze. Hedera kanaryjska. Proszę bardzo. Kawa arabska w kubeczkach. Za 13,99.
<laughs> Co tu jeszcze mamy? Warens Mix. O, proszę, cebulka dymka. 3,99. Cebulka dymka czerwona. Co tu mamy? Cebulka dymka żółta 3,49. Ziemia. Możecie sobie już kupić ziemię. Proszę bardzo. Ekonomia codziennych oszczędności 10-litrowe. Tu podłoże do siewu i pikowania za 15,99. Ziemia uniwersalna, złoty 29. Bardzo mało. Na bez kitu. Na jakieś kwiateczki. A, to już te chyba pokazywałem. W sumie tutaj ze 3-4 palety tego. Podłoże do róż 12,99. O. Uniwersalna 50-litrowa 8,39. Powiem wam, spoko cena. Spoko cena. Tylko pytanie, jak to w tej ziemionce będzie rosło wszystko. No i mamy tutaj buraczki, kurczę, różne. Kwiaty, nie kwiaty. Burak 0,99 groszy. Wilet, złoty 79, oregano. Ceny powinniście widzieć. Ogólnie wszystko jest. Można wysiewać, rzodkieweczka. Słonecznik, także coraz bliżej wiosny. A ostatnio tutaj były rośliny, a teraz przenieście trochę na przód. Zobaczcie ceny. Mam nadzieję, że będzie widać te ceny. Ceny spoko. Stwierdzam. Ogórki, marchewka, kosmos, proszę ja was. Kosmiczny. Kalarepy. <laughs> Dynia olbrzymia, złoty 69, kapusta głowiasta. Polskie produkty, polskie odmiany znaczy się. Polskie nasiona, Ożarów Mazowiecki. A to cieszy. W eklereczku polskie nasiona. No dobra, słuchajcie, to tak na tą chwilę obecną z roślinami w eklerku. I przypominam, że w każdym może być całkiem inny asortyment. To jest normalne. I co? Dziękuję bardzo. Znikam. Za niedługo jakiś tam kolejny, jeszcze pewnie wrzucę jakiś market, w którym nie byłem. Trzymajcie się. Na razie, ho.